Siema, właśnie pomyślałem sobie, że nagram krótki wideowlog dotyczący tego, jak zrobić liczną solową wycieczkę. Aby liczna, grupowa, solowa wycieczka mogła się odbyć, należy zorganizować wydarzenie na Facebooku. Wtedy mamy pewność, że dużo osób zainteresuje się tym wydarzeniem. Kiedy już mamy wydarzenie utworzone i Facebook i cały świat już o tym wie, że będziemy jechać na wycieczkę, należy zapraszać kolejne osoby, zapraszać ile wlezie, kogo znajomych, ciotki, babci, wszystkich zapraszać. Im więcej zaproszonych osób, tym większa szansa, że więcej osób nie przyjedzie na tą wycieczkę i wtedy będziemy mogli jechać solo. Jak już mamy pozapraszanych dużo osób, to najlepszym jakby sposobem jest wybranie dogodnego terminu. Najlepiej niech to będzie 10 rano w niedzielę, kiedy ludziom się nie chce dupy ruszyć z łóżka. Wtedy szansa na liczną solową wycieczkę jest bardzo duża. Myślę, że niedziela jest odpowiednia. Jeśli nie macie pewności, czy impreza może się udać i czy na pewno pojedziecie solo, ustawcie datę w kalendarzu tak, żeby to była pogoda, która z rana będzie pochmurna, a po południu słoneczna. Wtedy jest większa szansa, że ludzie wstaną rano, stwierdzą, że jednak pada i nie przyjadą, więc ta wasza liczna solowa wycieczka się uda. A po południu i tak będziecie mieli słońce, tak jak teraz, bo przecież najważniejsze to dobra organizacja imprezy i dobra organizacja wydarzenia. Następnie musicie wsiąść w pociąg rano i przyjechać na miejsce startu, żeby nikt wam nie zarzucił, że organizowaliście wycieczkę, a się na niej nie pojawiliście. Więc wstajecie rano, jecie śniadanie, pijecie kawę, jedziecie na liczną solową wycieczkę. Tam następnie czekacie 15 minut, żeby znowu zbić wszelkie argumenty, że taka wycieczka się nie odbyło, że organizator nie przyjechał. Oczywiście możecie również stanąć gdzieś z boku i patrzeć, czy ktoś przyjedzie. Ale zawsze to lepiej stanąć tam, gdzie jest punkt startu, bo a nuż ktoś z frajerzy i będzie z krzaków patrzył tak jak wy, czy ktoś przyjedzie i czy w ogóle warto się pokazać. Na sam koniec licznej solowej wycieczki należy nagrać jakiegoś vloga, zrobić zdjęcie i pokazać, że jednak ta wycieczka się odbędzie i że to będzie liczna, bardzo liczna, solowa wycieczka. Myślę, że klucz programu do takiej licznej solowej wycieczki to również odpowiednia tematyka. Wybierzcie jakiś fajny dzień tematyczny, może być dzień teściowej, dzień kota bengalskiego albo, nie wiem, dzień segregacji śmieci. Wtedy jest większa szansa, że wasza liczna solowa wycieczka będzie miała jakąś dopisaną ideologię i to zgarnie fame.
No bo bez fejmu wiadomo, licznie ludzie na tą wycieczkę wtedy nie przybywają. Jak już wiecie, że wszystko się udało, musicie wsiąść na rower i pojechać na liczną solową wycieczkę, taką jak ja jadę dzisiaj. A więc pozdrawiam serdecznie wszystkich Polaków, osoby, które powiedziały mi, że ta wycieczka nie ma prawa się udać i że na tą wycieczkę nikt nie przyjedzie, jak nikt nie przyjechał, jak ja przyjechałem. Więc moja liczna solowa wycieczka jak najbardziej się odbyła. Powitanie lata. Jadę sprawdzić, jak u syrenki sprawy się mają, czyli tam jakiś reumatyzm nie drąży. Załatwiłem sobie piękne słońce. Proszę bardzo. Także jak widzicie, w kwestii organizacyjnej nie mam sobie równych. Udało mi się, mając w pogardzie COVID, mając w pogardzie to, że nikt nie przyjechał, ale ja i tak zrobiłem to, co miałem zrobić. I jestem debeściak. Jestem debeściak i moja mafia jest debeściak. Jak mówi staropolskie przysłowie, moja mafia też jest debeściak. Słuchajcie, tyle, bo mi się ścieżka rowerowa kończy, a taka za nami grupa jedzie, że nie wiem, czy się na światłach pomieścimy, więc muszę ogarnąć to statko. Jedziemy we dwóch, ja i księgowy, więc nie wiem, czy damy radę. Pozdrawiam serdecznie z licznej solowej wycieczki.